Partnerem podcastu jest Kancelaria Linke Kulicki. Nowoczesne rozwiązania prawne dla firm I T, startupów i inwestorów.
To jak, jak, z, jak z pionierami na Dzikim Zachodzie. Ja pamiętam rok dwa tysiące bodajże dziewiąty albo dziesiąty, kiedy po raz pierwszy na Infoshare'ze zaczęliśmy w ogóle mówić o startupach.
Mhm.
I to była to wtedy zupełna nowość. To, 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 to był dokładnie ten rok, kiedy w ogóle w Polsce, można powiedzieć, hasło startup się pojawiło.
Mhm. Mhm.
To jest jedna też z rzeczy, które przez lata nam brakowało. Kompetencji w prowadzeniu startupów, w skalowaniu startupów. A teraz jeszcze idziemy w skalowanie międzynarodowe, bo to też jest kompetencja, której u nas brakuje. Tak? Brakuje nam, bo słyszymy od lat, dlaczego nie mam tych jednorożców? No, między innymi też dlatego.
Mam takie poczucie, że jak człowiek postanowił, czy człowieczka postanowiła zostać przedsiębiorcą, przedsiębiorczynią, to trochę nie, nie ma teraz czasu zastanawiać się, co jest zaletą, a co wadą.
Aha.
To jest trochę pytanie, jakie mam karty na ręku i czym gram.
Aha. Tutaj podcast Poland V C Founderzy. Tak jak zapowiadaliśmy, nadajemy specjalnie dla Was z konferencji. Pierwszym naszym przystankiem w tej trasie jest Infoshare, największa, jedna z największych konferencji w Europie Środkowo-Wschodniej. A moim gościem jest Grzegorz Borowski, który jest founderem tej konferencji. Wymyślił ją, no już niedługo będzie dwudziesta rocznica. E, opowiedz mi, czym jest Infoshare?
Cześć, witam, witam Was wszystkich serdecznie. Wiesz co, no Infoshare, oczywiście zaczęliśmy jako konferencja. Ja bym powiedział teraz taki większy meetup, bo to było w pierwszej edycji dwa tysiące siódmy rok, dwieście osób, potem dość szybko to rosło, po pięciu latach mieliśmy tysiąc osób, więc uznaliśmy, że o kurczę, chyba jednak zrobiliśmy coś, co wiesz, z takiego side pro, pro projektu, projektu robionego po godzinach, no doszło do takiej skali, która, która, na której można dalej budować.
Mhm.
No i dalej oczywiście rozwijaliśmy to, potem pandemia po drodze, ale to pewnie jeszcze potem sobie trochę o tym poopowiadamy. Wiesz, jesteśmy tu, gdzie teraz, czyli z jednej strony duża konferencja, tak jak powiedziałaś, jedna z największych w Europie poświęconych technologii. Z drugiej strony, no naszą misją nie jest, my nie jesteśmy agencją, wiesz, eventową.
Mhm.
Naszą misją jest no, pomoc ludziom, ludziom, firmom we wzroście przy użyciu technologii, przy użyciu świadomości związanej jakby z technologią.
Mhm.
W związku z tym organizujemy nie tylko tą jedną konferencję, ale też wiele innych wydarzeń. Mamy też Infoshare Katowice, mamy Infoshare Dev w Gdyni, robimy sporo meetupów, ale też elementem naszej misji jest wspieranie i pomoc ekosystemowi startupowemu. To też jakby z założenia jest, wiesz, technologią, technologiczny, te, te jakby bazuje na technologii, na pewnego rodzaju innowacji, która poprzez technologię potem, wiesz, no, w jakiś sposób zmienia otoczenie na lepsze. Więc to jest taki kolejny, kolejny element.
Mamy też taką, wiesz, spółkę siostrzaną Infoshare Academy, która akurat zajmuje się jakby szkoleniami, szkoleniami osób, pomocą w przekwalifikowywaniu się osób, które chciałyby, wiesz, wejść do branży I T, rozpocząć jakby trochę zmienić swoją, swoją karierę, tak, dotychczasową, ale też, ale też tam oczywiście wykonujemy szkolenia takie upskillujące, czyli dodające nowe kompetencje albo zwiększające istniejące kompetencje, jeżeli chodzi o I T, jeżeli chodzi o technologię. I to sobie gdzieś tam też funkcjonuje trochę, trochę niezależnie, nie? E, więc to jest taka, taka, taki jakby powiedzmy szeroki bardzo obrazek tego, co, co robimy.
Zdradź wasze patenty na to, jak się rozwijaliście, skalowaliście, czyli od właśnie ile mamy teraz tysięcy osób na konferencji?
sześć tysięcy osób.
Od dwustu do sześciu tysięcy. Jak rozszerzaliście biznes i pewnie jak pivotowaliście?
Tak, wiesz co, no e, trochę tak jak powiedziałem, nie, wiesz, ta, ta, te pierwsze parę lat to po prostu e, projekt robiony z pasji, zupełnie, wiesz, e, bez jakiegoś wielkiego planu, bym powiedział, biznesowego.
Mhm.
My jako, jako, jako czwórka co-founderów pracowaliśmy wtedy dla Wirtualnej Polski, zresztą pracowaliśmy dla niej no, z piętnaście lat z okładem. I wymyśliliśmy sobie, wiesz, pracując dla Wirtualnej Polski, będąc menadżerami I T, dyrektorami I T odpowiedzialnymi za różnego rodzaju usługi, wymyśliliśmy sobie, że chcemy zrobić konferencję, która będzie miała w sobie bardzo dużo takiej, wiesz, wiedzy czysto praktycznej, czyli będzie, gdzie, gdzie wystąpienia będą prezentowane przez prawdziwych praktyków, wiesz, w oparciu o, o takie case'y z życia wzięte, związane z budową dużych systemów, skalowaniem ich i tak dalej, i tak dalej. Wtedy to była, to była dość duża innowacja, bym powiedział, ponieważ no, jeździliśmy sporo po konferencjach i bardzo dużo tych konferencji było konferencjami czysto teoretycznymi, takimi, wiesz, powiedzielibyśmy teraz akademickimi, gdzie dużo się mówiło o, wiesz, o ciekawych, potencjalnych rozwiązaniach informatycznych, jakichś zastosowaniach i tak dalej, natomiast mało właśnie o tych praktycznych, już konkretnych, wiesz, wyzwaniach, które za tym stoją, chociażby jak zbudować system, nie wiem, dla, nie wiem, poczty elektronicznej dla dziesięciu milionów użytkowników.
Mhm. Mhm. Mhm.
A my wtedy taki w W P budowaliśmy, ja byłem za to odpowiedzialny. Więc to były bardzo ciekawe, ciekawe tematy. No od tego trochę wyszliśmy i tak, tak jak mówię, gdzieś dopiero po, po pięciu latach zauważyliśmy, że okej, E, chyba, chyba to się podoba, chyba, chyba trafiliśmy w pewnego rodzaju niszę. W związku z tym zaczęliśmy realnie budować zespół wokół tego, nie? Zatrudniliśmy po pięciu latach dopiero zatrudniliśmy pierwszą osobę, taką, wiesz, full time do tego, która nam nas trochę odciążyła jako founderów w tej, w tej robocie po godzinach.
Mhm.
Po kolejnych dwóch latach doszliśmy trochę do takiego momentu, miejsca, w którym ja podjąłem taką decyzję, że okej, jesteśmy w takim miejscu, że albo ktoś z nas wyjdzie na sto procent i się już w to zaangażuje, po to, żeby to, wiesz, wepchnąć na wyższy poziom, no albo nie wiem, albo, albo jakby to, to nie będzie już tak rosło, nie?
Mhm. Mhm.
Ja podjąłem taką decyzję akurat jako pierwszy z cofounderów.
A co cię przekonało, powiedz?
Wiesz co, ja myślę, ja myślę, że to, że, że to było mocno też związane z moją, z moją sytuacją rodzinną. Ja mam, mam czwórkę dzieci i jakby można powiedzieć, łącząc trochę takie, wiesz, dwa etaty i jeszcze wiedząc, że dla mnie największym priorytetem w moim życiu jednak jest rodzina, to stwierdziłem, dobra, tego już dalej nie, nie pociągniesz w ten sposób, że albo to się odbije, wiesz, kosztem tego, albo tego, albo tego.
Mhm. Mhm.
Więc stwierdziłem, dobra, rodzina jest tutaj dla mnie jakby święta i nienaruszalna, nie chcę, wiesz, się obudzić za chwilę, wiesz, po paru latach w takiej sytuacji, w której, nie wiem, nie, nie mam żony, czy moje dzieci mnie nie znają, e, więc muszę wybrać albo infoshare, albo dalej jakby ciągnięcie tematu. Byłem wtedy odpowiedzialny właśnie za połączenie poczt O dwa i W P po, po przejęciu przez O dwa W P.
Mhm. Mhm.
Musiałem coś wybrać, nie?
Mhm.
No i ponieważ infoshare, wiesz, no to było jednak moje dziecko, jedno z moich dzieci, no więc no nie była oczywiście łatwa decyzja, no bo to oznaczało też, wiesz, zmianę, powiedziałbym, wynagrodzenia, pewne, pewne inne pewności.
I też chyba takiej pewności jednak etat w firmie I T jeszcze w tamtych czasach.
Oczywiście, oczywiście. Oczywiście, oczywiście. Znaczy czasy nie były już takie złe, nie? Bo to był rok dwa tysiące czternasty.
Mhm.
No ale tak, jakby wiesz, no powiedziałem nie, no go for it i idziemy i e, trochę zaskoczyłem moich wspólników, że to właśnie ja, wiesz, pierwszy jakby wyszedłem z taką inicjatywą, no ale, ale potwierdziliśmy, że, że, że dogadaliśmy się, że to jest dobry pomysł.
Mhm. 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 Mhm.
No i to, to, to się stało, nie? I od tego czasu zacząłem dosyć, wiesz, intensywnie budować organizację wokół InfoShare.
A mogę cię jeszcze o jedną rzecz zapytać, bo to mnie bardzo zaciekawiło.
Mhm.
Jako, e, osoba, która zajmowała się I T, e, musiałeś mieć trochę inne, e, umiejętności niż organizator konferencji.
Tak.
E, nie czułeś jakiegoś przeskoku jakby, e, z takiej technicznej roli do roli takiej biznesowo, ale też, e, bardzo komunikacyjnej?
Tak, wiesz co, ja jestem, faktycznie ja mam background I T, bo ja jestem w ogóle po, po, po informatyce, natomiast prawie od samego początku mojej kariery zawodowej No dość szybko, wiesz, ja dołączyłem do W P w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, więc na etapie, można powiedzieć, garażu, a tak naprawdę połówki willi na Uphagena tutaj w Gdańsku, było nas trzydzieści osób wtedy, więc bardzo szybko, można powiedzieć, przestałem, wiesz, programować tak hands-on, tylko no, zacząłem po prostu zarządzać zespołami, nie?
Mhm. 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 Mhm.
Programistów, a co za tym idzie, też brać pewnego rodzaju odpowiedzialność za pewne produkty, w szczególności te mocno takie technologiczne, właśnie jak wspomniana przeze mnie poczta elektroniczna i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Więc ja dość mocno i dość szybko nabywałem tych kompetencji takich, powiedziałbym, miękkich, związanych też z zarządzaniem, związanych, wiesz, z leadershipem.
Mhm.
I to już było w pewnym momencie w tym czternastym roku całkiem naturalne dla mnie.
A powiedz mi, y, rezygnujesz z etatu w wirtualnej Polsce, przychodzisz tutaj do Infoshare. Ile czasu zajęło ci takie poczucie, że taki spokój, że słuchaj, to już się jakoś kręci, jakoś to będzie, to była dobra decyzja?
Wiesz co, prawdę mówiąc, ja, ja nie wiem, ja nie wiem kiedy spokój, ale ci powiem szczerze, że takie podekscytowanie i taka energia, którą to wyzwoliła, była praktycznie natychmiast.
Mhm.
I, i to było dosyć ciekawe, ponieważ wiesz, no bo to była dość duża zmiana, nie? Ale taka zmiana, wiesz, z takiego dosyć już ustabilizowanej sytuacji, w której właściwie prawie nic cię nie zaskakuje, nie?
Mhm. Mhm.
Wiesz, no, robisz pewne rzeczy od wielu, wielu lat, jest to dosyć uporządkowane.
Mhm.
Nagle w taką sytuację, w której okej, aha, no i to co ważne, no ja byłem jednak menadżerem w tej firmie, nie byłem udziałowcem, nie?
Mhm.
Mówię o W P. W związku z tym, w związku z tym, no byłem, można powiedzieć, pracownikiem najemnym, który miał swój obszar, za który odpowiadał, ale to był pewien obszar, a nie odpowiedzialność, więc za całe przedsięwzięcie, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Jakim jest firma, nie? A tu nagle jednak wskoczyła ta odpowiedzialność za, za całość.
Mhm. No zostałeś founderem. Z menadżera zostałeś founderem.
Za całość, tak. Tak. Founderem zostałem trochę szybciej, nie? Ale, ale tutaj takim już stuprocentowym, takim, wiesz, hands-on, nie?
Aha. Aha.
Ale to wyzwoliło, wiesz, taką mega dużą energię. Ja pamiętam taką straszną ekscytację tym, że ja pamiętam, że pierwszy rok w ogóle po tym przejściu, jak ja sobie patrzyłem, co się wydarzyło w moim życiu, to mówię, kurde, to tak jak osiem lat ostatnie w W P, wiesz, bo, bo to było tak naładowane, wiesz, różnego rodzaju e, decyzjami, ale też takimi, wiesz, taką energią, takim, e, takim tym, że nagle to ja decyduję, wiesz, biorę odpowiedzialność, ale też decyduję, wybieram kierunki, w którym będziemy podążać z tym produktem, nie?
Mhm. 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 Mhm.
To była taka duża wolność, która zresztą towarzyszy mi do dziś i którą chyba już bym nigdy, wiesz, nie zamienił na nic innego.
Mhm.
Czyli to, że Ja nie muszę, wiesz, iść do kogoś i się teraz pytać.
Mhm.
Nie mamy też inwestorów, wiesz, więc nie muszę <laughs> chodzić.
Mhm. No.
Akurat w Infoshare, bo w Akademii mamy inwestora, ale, ale w Infoshare nie mamy, więc nie muszę, wiesz, chodzić i, i na przykład ustalać z kimś czegoś, nie?
Mhm. Mhm.
Po prostu dogadujemy się z moim wspólnikiem, którym tworzymy zarząd.
Mhm.
Mówimy, to jest dobre, chcemy iść w tym kierunku, nie?
No.
Możemy się kogoś poradzić, możemy sobie zrobić badanie rynkowe, możemy to skonsultować z teamem oczywiście, możemy, wiesz, zrobić całą masę rzeczy, ale to my na końcu potrafimy w ciągu, nie wiem, kilku sekund podjąć decyzję, wiesz, dobra, nie, to jest dobre, idziemy w tym kierunku, nie?
Mhm.
I to jest taka wolność, która, która no jest jakby w jakiś sposób dużym błogosławieństwem.
Mhm.
Nie jest oczywiście obarczona odpowiedzialnością, ale jest też czymś takim, czym, czym myślę, no nigdy pracownik najemny do końca nie będzie, wiesz, dysponował, nie?
Mm, a powiedz mi, e, co było trudnego albo co się nie udało? Bo wiadomo, że droga e, przedsiębiorcy nigdy nie jest usłana różami.
Oj, wiesz co, no to jest, to jest, wiesz, to jest ciągle ups and downs, nie?
Mhm.
Ehm, dla nas, wiesz, ehm, no to były takie fale rozwoju organizacji.
Mhm.
Na początku, wiesz, ten wzrost był dość, dość dynamiczny, ale w pewnym momencie, tam rok osiemnasty, gdzie doszliśmy do takiego momentu, w którym robimy coś bardzo dużego, ale wiesz, zespół był, no mówiąc wprost, mocno niedoreprezentowany, nie, niedostafowany, nie? I tak ślizgaliśmy się trochę, gasząc te pożary, wiesz, od, od sasa do lasa, ale nie mając jeszcze, mówiąc wprost, dobrych procesów w tym wszystkim, trochę robiąc to, bazując na doświadczeniach i, i na umiejętnościach i kompetencjach konkretnych osób, ale jak wiesz, w tym leży też bardzo duże ryzyko.
Mhm. Mhm. Tak, że jeżeli ktoś odejdzie, albo z kimś się nie dogadacie, albo coś wybuchnie, to jest źle.
Tak, tak, dokładnie tak. Dokładnie tak. I przyszedł ten rok osiemnasty, gdzie pewnie teraz już dużo ludzi tego nie pamięta, <laughs> ale zaczęło nam wybuchać.
O.
<laughs> I to na evencie. I to tak bardzo konkretnie, że już nie było jak tego gasić, wiesz.
Aha.
No, tam była taka historia, że, że wiesz, no podjęliśmy pewną decyzję o zmianie firmy, która jakby robi nam całą produkcję sceniczną i tak dalej, e, chcąc, chcąc zrobić ją lepiej, nie?
Aha. Aha. Mhm.
Mówiąc, idziemy na lepsze, tutaj jest, znaleźliśmy agencję, która zrobi nam pewne rzeczy lepiej i tak dalej. Natomiast no, nie, nie, nie pracowaliśmy wcześniej z tą agencją. E, I pewnie nie byłoby tak źle, gdyby nie taka no już losowa, czysto losowa sytuacja, w której właścicielowi tej agencji dzień przed Infosharem no bardzo przedwcześnie urodziło się dziecko.
Mhm.
Co to oznaczało, że on nie mógł przyjechać ze swoim zespołem. A okazało się, że w dużej mierze on jednoosobowo trzymał ten zespół.
Okej.
No więc jak zaczęły się różnego rodzaju fuck-upy, a się niestety zaczęły, to wiesz, to do końca nie było wiadomo w ogóle do kogo z tym pójść, wiesz, bo tu się coś pali, mówimy, że tu coś nie działa, nie?
I była jedna wielka wtopa. No.
A, a wiesz, jak gościu od obrazu mówi, no to idźcie do dźwiękowca, bo to dźwięk nie działa, nie?
Mhm.
A ten dźwiękowiec rozkłada ręce i mówi, że nie wie, co nie działa, nie? Wiesz, w ogóle nie było takiej, takiego, takich miejsc, takich koordynatorów, którzy ze swoim doświadczeniem i pewną taką wiedzą, umiejętnością mogli, mogliby to wszystko jakoś poskładać, ale my też, my też byliśmy bardzo mocno niedostafowani wtedy, wiesz, na ludziach i nie mieliśmy, wiesz, nawet osób, które by w jakiś sposób mogły to wszystko, wiesz, tym wszystkim zarządzić jakby w takim czasie rzeczywistym, nie?
No. No. Mhm. Mhm.
No już takim pamiętam finałem finałów, tych <laughs> takich trochę różnych wtop, które wtedy zaliczyliśmy, było wystąpienie Sadka, Michała Sadowskiego, ostatnie wieńczące jakby cały Infoshare, gdzie przy jego trzecim slajdzie spaliła się jakaś część, wiesz, już te, tej, tej produkcji scenicznej, wszystko zgasło.
No. No. No.
Nie?
A słuchaj, a miałeś wtedy taką myśl, to był dwa tysiące osiemnasty rok, czyli w dziewiętnastym nikt do mnie nie przyjedzie, nikt nie wystąpi i to koniec?
osiemnasty rok. Oczywiście, wiesz, no ja pamiętam, wiesz, nerwy były duże, Michał też był zdenerwowany, więc, no bo trochę mu się to wystąpienie powaliło i ten jego, jego oczekiwanie na to. Więc on tam trochę się wyżalił w social mediach, a przy jego zasięgach, wiesz, to się rozodbiło jakby bardzo szerokim echem, więc ja jechałem na tym rejsie, który zawsze robimy potem takim networkingowym.
Mhm.
Siedziałem i stukałem, wiesz, w tej mojej komórce tam różnego rodzaju przeprosiny, brałem to na klatę, wiesz, no bo, no bo, no bo polegliśmy, nie, wtedy, nie?
Mhm. Mhm.
Oczywiście, wiesz, wtedy wydawało mi się, że to jest no, du- duży cios, nie? Duży cios i kurczę, czy my z tego się w ogóle podbijemy i wstaniemy, nie? Zaraz potem, wiesz, odezwało się bardzo dużo dobrych, dobrych ludzi, <laughs> takich, wiesz, wspierających, mówiąc, nie, kurde, słuchajcie, naprawdę w ogóle tego nie było widać, a tam Michała, no jasne, poradził sobie sam Michał potem, wiesz, przyszedł do mnie i mówi, nie, no sorry, że tak pojechałem, ale wiesz, byłem w emocjach, nie, ale nie, jesteście, robicie dobrą robotę i ja wierzę, że, że to poprawicie.
Mhm. Mhm. No. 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 I w dwa tysiące dziewiętnastym roku przyjechali.
No i słuchaj, w dziewiętnastym roku też było ciekawe, bo w dziewiętnastym roku, wiesz, na fali, na fali tych różnych wniosków mocno wzmocniliśmy team.
No. No.
Wyszedł nam, wyszła nam świetna konferencja w dziewiętnastym roku i ba- faktycznie też z bardzo dużym takim sukcesem, <laughs> ale zaraz potem przyszła pandemia, a my mieliśmy, słuchaj, rozbudowany team z bardzo konkretnymi planami i nagle się okazało, że musimy się z powrotem zawijać, nie?
Pandemia.
Mówiąc wprost.
O tym dziewiętnastym roku mogę Ci powiedzieć anegdotę. W naszym podcaście nawet zdarzyły się osoby, które opowiadały, co się wydarzyło na evencie. To był koncert, e, Krzysia Zalewskiego. E, kto się z kim poznał, co się wydarzyło, kto wpadł na pomysł jakiegoś, e, startupu właśnie na tym koncercie, więc to rzeczywiście była wyjątkowa konferencja.
Tak.
E, pandemia, jak nam wszystkim, po prostu dość mocno, e, pewnie Wam pomieszała plany. Natomiast po pandemii wszystko wróciło na swoje tory. E, wygląda na to, że konferencje jak najbardziej się odbywają podobnie jak tam w dwa tysiące dziewiętnastym czy osiemnastym roku.
Oczywiście tak, aczkolwiek wiesz, no nie, nie ma co ukrywać, że teraz to, to też jest w ogóle, wiesz, bardzo ciekawe, nie? No bo pandemia oczywiście w dwudziestym roku edycja online, no bo to było jedyne wyjście, a musieliśmy jakby trochę podtrzymać, wiesz, mieliśmy różnego rodzaju zobowiązania też w stosunku do partnerów i tak dalej, którzy oczywiście też po wielu tam rozmowach, negocjacjach powiedzieli, dobra, no
Mhm.
Byliśmy z wami tyle lat, yy, chcemy dalej być z wami, no ale musimy jakby, wiesz, zachować pewnego rodzaju ciągłość, więc zrobiliśmy online dwudziesty.
Mhm.
Ale ten online, wiadomo, no, on nie oddał energii, wiesz, to było, to było ten. My zresztą musieliśmy też, no nie ma co ukrywać, mocno zredukować ten zespół po tym wzroście, wiesz, w dziewiętnastym roku, nie?
Mhm.
Więc czekaliśmy wszyscy co dalej, nie wiedzieliśmy tak naprawdę, czy to przetrwamy. Byliśmy przygotowani też na najgorsze scenariusze typu upadłość, no bo musimy być jako, wiesz, jako, jako zarząd zawsze musisz być przygotowany na takie scenariusze.
Mhm. Mhm.
No ale wiesz, przeskoczyliśmy tą poprzeczkę, yy, no ale w dwudziestym pierwszym robiliśmy wszystko, aby wrócić już offline, nie? I udało nam się to, w reżimie pandemicznym co prawda, ale udało nam się to i to, wiesz, dało nam taki znowu zastrzyk energii.
Mhm.
dwudziesty drugi rok znowu wspaniała, wiesz, konferencja, ale już w cieniu wojny. I wiesz, i znowu, a od zeszłego roku znowu, wiesz, kryzys makro, nie, ekonomiczny, nie, który też bardzo mocno dotyka branżę I T, branżę technologiczną.
Tak.
Więc to też czujemy w jakiś sposób, więc cały czas musisz, wiesz, mieć z tyłu głowy, myśleć.
Myśleć.
My już mamy teraz bardzo konkretną, powiedziałbym, em, powiedziałbym plan do realizacji, jeżeli chodzi o przyszły rok.
Mhm. Mhm. Do tego jeszcze wrócimy, ale chciałam zapytać, jesteś w branży technologicznej, startupowej, technologicznej od no, wielu, wielu lat. Jak ona się zmienia? Jak zmieniają się ci founderzy, których spotykasz, spotykasz tutaj, spotykasz w ramach różnych swoich innych działań?
No tak, to wiesz, to jak, jak, z, jak z pionierami na Dzikim Zachodzie. Ja pamiętam rok dwa tysiące bodajże dziewiąty albo dziesiąty, kiedy po raz pierwszy na InfoShare'ze zaczęliśmy w ogóle mówić o startupach.
Mhm.
I to była to wtedy zupełna nowość. To, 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 to był dokładnie ten rok, kiedy w ogóle w Polsce, można powiedzieć, hasło startup się pojawiło.
Mhm. Mhm.
Nie boję się tego słowa. Wtedy jeszcze Krzysiu Kowalczyk, który prowadził taki fundusz Hard Gamma i był takim bardzo aktywnym, wiesz, inwestorem, który można powiedzieć był takim trochę pionierem, mocno wprowadzającym w ogóle, wiesz, ekosystem startupów w Polsce.
Gama. Mhm.
Ja jeździłem też wtedy, wiesz, pojechałem na Web Summit po raz pierwszy w trzynastym roku jeszcze w Dublinie.
Mhm.
No, zaczęliśmy, wiesz, tym nasiąkać tak trochę, uczyć się tego świata, coraz więcej pokazywać tego i w czternastym roku chyba wystartowaliśmy oficjalnie, czy dziesięć lat temu, ze strefą startupową na InfoShare.
Mhm. Mhm.
Już taką, wiesz, pełną, nie?
Mhm.
No ale wiesz, no to, to widać, wiesz, że ten rynek, no na początku, wiesz, wiesz, no pionierzy, nie? Pionierzy, wiesz, jak kowboje na Dzikim Zachodzie, e, nikt nie wiedział, o co chodzi, każdy się tam łapał, próbował coś robić, nie?
Mhm.
E, te pieniądze publiczne też jeszcze w pewien sposób takie nieustrukturyzowane, fundusze V C zupełnie, ja powiedziałbym, trochę takie zielone, łapiące te pieniądze, które skapywały z tego e, e, publicznego, wiesz, kurka.
Mhm.
Natomiast no, trzeba powiedzieć, że no, ta pierwsza fala była w dużej mierze no, taką falą nauki, nie?
Mhm.
I, i tego, że te fundusze, wiesz, w dużej mierze przepaliły bardzo dużo pieniędzy, nie?
Myślisz, że teraz odrobiliśmy już te lekcje i ten rozwój jest dużo bardziej zrównoważony?
Uczyły się. Bardzo, bardzo mocno się to zmieniło, bardzo mocno się to zmieniło.
Mhm.
Zobacz, nawet na cały ekosystem nasz, chociażby jeżeli chodzi o V C.
Aha.
Mamy, ja, bym, ja nie boję się tego, tego, tego powiedzieć na głos, ale mamy chyba w tym momencie, wiesz, dziesięć funduszy z bardzo mocnymi, wiesz, zespołami zarządzającymi, już takimi z doświadczeniem kilkunastu lat, którym udało się zbudować prywatne fundusze, już za prywatne pieniądze, to, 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 to wiesz, o czym świadczy, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Nauczenie oczywiście na tych pieniądzach publicznych, nie? Które działają bardzo mocno międzynarodowo, które już zapraszają te największe fundusze globalne do, do kolejnych rund follow-on.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tutaj, wiesz, no, to jest bardzo duża zmiana jakościowa, nie?
Mhm. Em, takie pytanie, jako bardzo doświadczony przedsiębiorca, tych zakrętów, górek, dołków było dużo, ale też tych pozytywnych momentów było bardzo dużo. E, urośliście, więc, e, również możemy mówić o pozytywach. Jakie rady dałbyś tym przedsiębiorcom, e, którzy właśnie nas okrążają, e, którzy pewnie szukają M V P, Product Market Fitu, którzy są na początku drogi?
Wiesz co, no, tych rad może być oczywiście bardzo dużo, ale tak, na pewno ostatnio byłem zresztą poproszony o taką, wiesz, radę z perspektywy dziesięciu lat Startup Poland, nie?
Mhm.
I, i wtedy napisałem o, o trzech słowach: relacje, relacje i relacje.
Mhm.
<laughs> I myślę, że to mogę teraz też tutaj przytoczyć relacje, relacje, wiesz, z zespołem, po pierwsze, czyli dbanie o zespół, o właściwych ludzi, o to, o pewien dobrostan tego, tego zespołu, bo on tak naprawdę wiezie ci to wszystko do góry, nie?
Mhm. Mhm.
Więc to jest bardzo, bardzo istotne, nie? Oczywiście relacje z klientami, partnerami, nie?
Mhm.
No bo oni powodują, że, że gdzieś tam, wiesz, pierwsi, w szczególności ci pierwsi klienci, którzy są twoimi naturalnymi ambasadorami, jeżeli, wiesz, testujesz ten product market fit i widzisz, że on zaczyna, tam zaczyna się pojawiać to światełko w tunelu, nie?
Mhm. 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 Mhm.
No to ci pierwsi, wiesz, klienci, ich referencje, no są na wagę złota, nie?
Mhm.
One cię, oni cię pchają do przodu, no i warto o to dbać, nie? No i po trzecie oczywiście relacje takie, wiesz, z ekosystemem, nie?
Mhm.
Z tym właśnie chociażby z inwestorami, z potencjalnie, wiesz, nawet, wiesz, z, nawet z konkurencją, bo być może, wiesz, za chwilę wasze drogi się połączą, nie?
Mhm.
Więc to jest, to jest myślę, myślę mega, mega, mega istotne. Plus myślę, że dodam jeszcze jedną rzecz do tego, taką na zakończenie. Ja głęboko wierzę w to, że nie musisz być, wiesz, takim, taką częścią tego wyścigu po, po, po status jednorożca, nie? Że no też, wiesz, ten, ten taki model, który oczywiście promowany przez w szczególności Dolinę Krzemową i przez duże fundusze Doliny, Doliny Krzemowej, że musisz, wiesz, rosnąć razy trzy, hockey stick i tak dalej, bo bez tego nie robisz wartości.
Mhm.
Ja w to, to jest dla mnie bullshit, nie? Znaczy myślę, że rynek już to w ogóle trochę zweryfikował, nie?
Okej. Mhm.
Ale dla mnie to, że ty dostarczasz komuś wartość, czyli masz klientów, którzy korzystają na przykład z twojego rozwiązania, Masz przy tym jakiś zespół ludzi, którzy się rozwijają, wiesz, w twojej kulturze organizacyjnej, to już jest kurna bardzo, bardzo dużo. To już jest bardzo, bardzo dużo i to już jest wartość, nie? I to, czy ty będziesz rosnąć, wiesz, dziesięć procent, dwadzieścia procent, albo będziesz gdzieś tam rosnąć, czy właśnie te trzy razy, to już jest trochę, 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 trochę wtórne, więc ja bym się trzymał trochę tego, by odkryć też to swoje D N A i to, w czym ty się czujesz, wiesz, my jako founderzy czujemy się jakby dobrze, jeżeli ty czujesz, że dostarczasz pewnego rodzaju wartość, ja, ja czuję tutaj, że jako info, w szczególności, wiesz, na tych eventach, na tym zwieńczeniu, na tym finale, nie? Widząc tych ludzi, widząc tą energię, widząc te rozmowy, widząc te banany na twarzy, nie?
Mhm.
Ja czuję, że to jest właśnie to, po, po co ja to robię i teraz trochę wtórne jest to, oczywiście to jest istotne, ale trochę wtórne jest to, czy ja urosnę, wiesz, dwadzieścia procent na cashu, czy nie urosnę te dwadzieścia procent na cashu, bo ja wiem, że to ma sens.
Mhm. Jasne. I z tym akcentem zakończymy naszą rozmowę. Bardzo Ci dziękuję.
Partnerem podcastu jest Kancelaria Linke Kulicki. Nowoczesne rozwiązania prawne dla firm I T, startupów i inwestorów.